Siemano, to kolejny Rap Stolik, kolejne otwarcie preorderu. Zapraszam. Słyszycie, co leci w tle? To Ero z Kosim. O. Nagrali wspólny projekt Black Book. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Możliwe, że tak. Przyszło mi, zamówiłem płytę na w w w kropka preorder kropka p l w wersji preorderowej z markerem, bodajże tak, bo się nie znam na takich rzeczach. Black Book, Ero, Kosi, do malowania, Bang Boogie, końcóweczka i tak o, J W P, dope. I tak o, to na boczek, to do kolekcji, a nas interesuje właśnie to dzisiaj. Nożyk, nożyk. Wszyscy czekali na solo Erosa, a Ero jeszcze przed solówką, bo solówka ma wyjść na jesień. I właśnie taka rozgrzeweczka z Erosa strony. Płyta z Kosim. Zresztą J W P się obudzili chyba z zimowego snu, bo dużo rzeczy się od nich będzie szykowało. Między innymi Jetlags dwójka, właśnie solo Erosa. Kosi też coś tam z tego, co przeczytałem i, i jest wiadome w internetach, coś tam też dzieje się właśnie. Proszę bardzo, płytka prezentuje się tak. Black Book, wspólny projekt Ero i Kosiego. Ekipa z Warszawy, J, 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 W, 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 J, W, P. Dokładnie tak. Fajnie, że chłopaki nagrali takie rzeczy. Dobry warszawski hip-hop, w skrócie mówiąc. Lubię takie projekty, bo, bo to jest rap, nie? Słychać ten rap, słychać tą zajawę u chłopaków. Stara graficiarska ekipa rapowa. Przelecimy szybko może jeszcze o Step Records dystrybucja. Przelecimy szybko sobie tracklistę. I leci to tak. Black Book, Miejska Komunikacja. To był singiel puszczony. Nie mam czasu, leci w tle, też singiel. P T T M, Skąd plus Tytek to skit. Rzadko zdarzają się skity, ale są. Mydlak, Story, Hymn Writerów, Klinika, Chrom plus Bitek, również skit. No Name, Atrament i Spraye też skit. Wieczność i C C H C W G. Muzyka Sivers, również mamy muzykę Szczura, yy, Magiery z White House'ów, Falcon One na gramofonach, Returnersi na bitach również, no i Szczur, którego wcześniej już wymieniłem, z J W P ekipy. Pokażę jeszcze raz, jak to się prezentuje. Płytka do zamówienia na J W P crew kropka p l, na preorder kropka p l, dystrybucja stepów. I co? Zapraszam do kupowania, do sprawdzenia, jak chłopaki są w formie, czy nie, na pewno są. I to jest bardzo dobry rap, boom-bapowo, oldschoolowy, ale też chłopaki umią po-, pokazać, na co ich stać na nowych, newschoolowych bitach również, więc wszystko tutaj się zazębia tak naprawdę w tej ekipie. I tak o, do następnego. Kupujcie polskie rap płyty, wspierajcie swoich artystów i do zobaczyska, elo.